W dniu dzisiejszym na hali Zespołu Szkół w Sokółce rozgrywany jest charytatywny turniej siatkówki dla Dawida. Jak widzimy po ilości drużyn, siatkarska społeczność jest bardzo zgrana.
Cieszymy się, że nasza akcja spotkała się z takim odzewem. Jak wiemy, Dawid miał bardzo ciężki wypadek, potrzebuje naszego wsparcia, żeby móc wrócić do, do zdrowia, do funkcjonowania. Dlatego postanowiliśmy zorganizować ten turniej. Cieszymy się, że tyle zespołów się zgłosiło. Dziękujemy również wszystkim, którzy wsparli tutaj naszą akcję. Każdy zespół, który dzisiaj uczestniczy, otrzyma za udział pamiątkowy puchar. Puchary na dzisiejsze zawody ufundowało Starostwo Powiatowe w Sokółce, z którymi jakby współorganizujemy dzisiejsze zawody i z którym za, dziękujemy za to, że możemy liczyć na, na ich wsparcie.
Widzimy na hali drużyny nie tylko z Sokółki, są również z powiatu i spoza granic powiatu.
Tak, w dzisiejszych czasach informacje rozchodzą się szybko, dlatego gdy ogłosiliśmy tą akcję na Facebooku, zgłosiły się do nas zespoły i z Białegostoku, i z Hajnówki, i z Białowieży. Także mam nadzieję, że wszyscy w duchu sportowym pomożemy Dawidowi w jego trudnej sytuacji.
Jak widzimy, nie tylko młodzi zawodnicy grają na boisku, ale także no nieco starsi.
Siatkówka jest sportem i dla młodych, i dla nieco starszych. To wspaniała dyscyplina, dlatego tak chętnie tyle ludzi w niej uczestniczy.
Czy U K S Mikolo planuje w przyszłości podobne akcje charytatywne?
Oczywiście jesteśmy otwarci na tego rodzaju sytuacje. Oby się one nie trafiały, powiem w ten sposób, ale wiemy, jakie jest życie. Nigdy nie wiadomo, co kogo spotka. Dlatego w naszych tych małych społecznościach szczególnie ważne jest to, żebyśmy sobie pomagali nawzajem. Także myślę, że zawsze można również liczyć na nas i mam nadzieję, że no, pomożemy Dawidowi, że pomożemy Dawidowi w jego trudnej sytuacji. Podczas dzisiejszych zawodów e, mamy okazję również zapromować taki e, projekt e, Z którego finansowane są stypendia, kursy, dodatkowe zajęcia dla młodzieży ze szkół ponadgimnazjalnych powiatu sokólskiego. Projekt się nazywa Kompetentni i Wykwalifikowani, także to również jest jakby taka forma pomocy, wsparcia dla szerszego grona tutaj naszej młodzieży.